Cześć, witajcie na kanale Mój Psi Świat. Dzisiaj pokażę Wam, jak Zuzia bawi się tą zabawką. Jest to taka gumowa piłka z otworkiem u góry. Jest miękka, więc pies ją może gryźć. Nie robi hałasu, kiedy się nią bawi. Są też takie plastikowe wersje, których właśnie nie polecam, dlatego. Z drugiej strony macie otworek, gdzie możecie wrzucać smakołyki. I tak to wygląda. Tutaj w środku jest taki tunel, taki labirynt, który sprawia, że te smakołyki nie wypadują tak łatwo. Z początku wkładam do zabawki takie smaczki wielkości takiej, że jakkolwiek by one się nie ułożyły, to zawsze wypadną przez tą dziurkę. Jest to taka prosta wersja, aby zachęcić psa, tak aby nie było to takie trudne dla niego na początek. Możecie je wkładać od dołu, tak aby były na końcu tego labiryntu, jednak szybciej jest tak, kiedy wrzucicie je od góry, a następnie układając odpowiednio tą zabawkę, potrząsacie nią i one wtedy upadają, spadają na sam dół. O, właśnie tak. Chwilkę tak możemy potrząść i one są już wszystkie na dole. I teraz podaję zabawkę Zuzi. Masz, Zuzia. Jak widzicie, dosyć <laughs> szybko pierwsze smaczki się pojawiają, ale to dobrze. To zachęca psa do dalszej zabawy. Jak widzicie, nie robi hałasu dużego ta zabawka. Jest taka naprawdę przyjemniejsza ogólnie. Jeżeli chodzi o jej trwałość, to ciężko mi powiedzieć. Zuzia ją gryzie, nic się z nią nie dzieje, także jest też wersja większa dla psów większych. Kupiłam ją w sklepie Tchibo na stronie tchibo.pl. Tam być może jeszcze jest dostępna ta kolekcja. Taka kolekcja dla psów i kotów pojawia się co jakiś czas, także możecie śledzić tą stronę. Tutaj znów podaję, to jest ta sama zabawka jeszcze, nadal jest napełniona. Zuzia bawiła się nią jakieś 2 minuty. Jak widzicie, szturcha nosem, popycha łapami. <laughs> Okej, już jest pusta, także Zuzia sobie poradziła świetnie. Teraz przystępuję do kolejnego etapu. Tutaj, jak widzicie, wzięłam troszkę karmy oraz smakołyki, to jest ZiwiPeak, nie dzielę ich na mniejsze kawałki. Więc tak, one jeżeli tylko wypadną tą krótszą stroną, jest możliwość, że wypadną. I tutaj łatwiej mi je wkładać od tyłu, ponieważ ciężko by mi je było tak przemieścić na sam dół. I wpycham kilka takich dłuższych smaczków, które sprawiają, że nie będzie tak łatwo je uwolnić Zuzi. Od góry wrzucam kawałki karmy. Karma tutaj łatwo się wsypuje. Okej, jak widzicie, tak to wygląda. Znów potrząsam, aby smaczki upadły na dół.
I są wszystkie na dole, więc teraz podaję zabawkę Zuzi. O, tu widzicie, wypada już karma. Zuzia tak na początku tylko ją wącha, ale później <laughs> zacznie ją jeść, ponieważ wie, że jest coś atrakcyjniejszego w środku. O, tu już chrupie. To jest świetna forma podawania psu karmy. Oczywiście odliczacie ją od tego, co pies dostaje do miski. No, Zuzia tu czuje właśnie, wącha sobie od dołu, że są tam te smakołyki. O smakołykach, które używam, znajdziecie recenzję osobną na moim kanale. Linki pojawią się w opisie. O, tu wypadł ten smakołyczek z samego dołu, także jak widzicie, da się. <laughs> Tylko psu to zajmie więcej czasu. Różne psy mogą się w różny sposób nią bawić. Niektóre mogą bardziej gryźć zabawkę, w inny sposób zwyczajnie starać się wydostać ze smakołyki. Zuzia zazwyczaj stosuje technikę właśnie popychania, rzucania tą piłką. Tak się właśnie nauczyła, że <laughs> kiedy ją popycha, rzuca w różny sposób, to te smakołyki jakoś tam wyskakują z tej piłki. Ona tak ją popycha i obserwuje, czy coś wylatuje. Taką zabawkę też możecie podawać psu, kiedy zostaje sam w domu, bądź kiedy chcecie go zająć, a nie macie sami czasu, aby się z nim pobawić. <laughs> Tutaj możecie ją odbijać, jak widzicie, całkiem nieźle się odbija ta piłka. Także to jest wszystko. Tak wygląda ta zabawka. Mam nadzieję, że Wam się podobał filmik. Zapraszam Was na mojego Facebooka, na Twittera i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć, pa pa!